Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na drugą część zdrapek wybranych przez widzów. Pod ostatnim odcinkiem ze zdrapkami wybranymi przez Was znalazło się jeszcze kilka propozycji, tak więc stwierdziłam, że zrobię drugą część takiego odcinka, bo było dosyć spore zainteresowanie. Najczęściej wybieraliście oczywiście krzyżówki, ale w tym zestawieniu znalazły się również inne zdrapki. Jest m.in. zdrapka za 10 euro, tak więc jeśli jesteście ciekawi, kto wybierał zdrapki do dzisiejszego odcinka i jakie to będą zdrapki oraz czy przyniosą jakieś fajne wygrane, to zapraszam Was do oglądania. I pierwszą zdrapeczką, którą będziemy sobie dzisiaj zdrapywać, jest propozycja od Wiktorii R. Pozdrawiam Cię, Wiktoria, bardzo serdecznie i dziękuję Ci za propozycję do dzisiejszego odcinka. Wiktoria wybrała jeszcze drugą zdrapkę, ale zajmiemy się najpierw tą pierwszą. No i tutaj oczywiście zasady są takie jak w dużym lotku. Trzeba dopasować liczby, nasze liczby do wygrywających. Mamy tak 5, 35, 9, 28, 19 i 10. A w bonusie mamy 34. I sprawdzamy. 33 nie ma. Dziesiątka jest. 9 jest, już mamy dwie. Jedynki nie ma. 44 nie ma. I szóstki nie ma, więc ta zdrapeczka niestety jest przegrana. I zabieramy się za kolejną. I jest to znowu propozycja od Wiktorii. I tym razem jest to krzyżóweczka za 3 euro. Tak więc Wiktoria, bardzo Ci dziękuję za obie propozycje do odcinka. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. No i drapiemy. W tej krzyżóweczce utworzyły się już dwa słówka, jak widać. Tutaj jest jedno, tutaj jest drugie. I drapiemy dalej, zobaczymy, co tam się dalej wydarzy. Szukamy Z. Z, Z, Z. U by się przydało. Teraz mamy H. Jest. P. P też mamy. C, co jest w bonusie. Tutaj.
Dalej N. I to tyle. Ostatnia literka, uwaga, uwaga. Jest O. Czy O nam coś zmienia? Czy daje nam trzecie słowo? Obawiam się, że nie. Zabrakło nam L, E, U. Niestety nie było, M nie było, R nie było. Także tutaj niestety pozostajemy z dwoma słówkami. No niestety. Ale bardzo dziękuję, Wiktoria, za propozycję. Bardzo mi miło. I przechodzimy sobie do kolejnej. A kolejną zdrapeczkę wybrała na dzisiaj Anna Nazwisko. I Anna Nazwisko poprosiła o krzyżówkę za 5 euro. Także dziękuję Ci, Aniu. Pozdrawiam serdecznie. No i sprawdzamy krzyżóweczkę. Ciekawa jestem, czy coś tutaj nam się utworzy. Jeszcze żadnego wyrazu tutaj nie było. Także szukamy V. Jest tylko jeden raz. Dalej M. Jest F jeden raz. Nie, przepraszam, jeszcze tutaj, w tej małej. X. X. Niestety chyba nie ma. Dalej mamy E. E nam tutaj tworzy pierwszy wyraz. Od razu sobie zaznaczę, żeby później nie pogubić. Jak już będę miała ich 10. Fajnie by było, nie? <laughs> 10 słówek, 1000 euro. O, tutaj było F. Tutaj jest wyraz. Dobra, co tam dalej? Mamy I. I nam daje drugi wyraz.
I to na tyle. I ostatnia literka jest to literka U. U. Tu jeszcze było I. U nam chyba za wiele tutaj nie pozmienia, w zasadzie to nic. L by się przydało do wygranej, ale L nie było. Nie było N, nie było R, nie było D, B też nie było. R, D, B, L. No niestety. Niestety zdrapka jest przegrana, ale bardzo Ci jeszcze raz, Aniu, dziękuję za propozycję do odcinka. Pozdrawiam Cię serdecznie. A kolejną zdrapkę wybrała na dzisiaj Ibel. Jest to zdrapeczka all cash za 2 euro. Także zdrapujemy. Szukamy 3 razy tej samej kwoty. No i mamy darmową zdrapkę. Jest 3 razy napis free. Tutaj jeszcze tak dla porządku zdrapię, ale tutaj już nic nie będzie, bo wygrana jest tylko jedna. To darmowa zdrapeczka. I kolejną propozycją od Ibel jest krzyżówka za 3 euro. Także Ibel zostawia dwie propozycje na odcinek. Bardzo fajnie, bardzo się cieszę. I zdrapujemy. Oczywiście te wszystkie krzyżówki mam już tutaj naddrapane, bo odcinek i bez tego będzie bardzo długi. No już tutaj mamy jeden wyraz utworzony. Tutaj. Dalej R.
No niestety wychodzi na to, że ta krzyżóweczka jest przegrana. Tutaj jeszcze było L, ale nie było W. N nie było. Było A, D. O, D było, przepraszam, D. Ale to nam nic nie zmienia, nie było A. Nie było S. S by nam się też przydało. Także niestety ta krzyżówka jest przegrana, ale bardzo Ci dziękuję, Ibel, jeszcze raz za propozycję. Aż dwie do dzisiejszego odcinka. Pozdrawiam Cię jeszcze raz serdecznie. I kolejną zdrapeczkę na dzisiaj wybrał X Matino. X Matino wybrał bingo za 5 euro. Także dziękuję Ci bardzo za taką propozycję. Myślę, że całą zdrapkę dobrze widać w kadrze. No i drapiemy, drapiemy. Co tam dalej mamy? 32. 32. Tu mamy 32. 51 i 73. Jest 73 tutaj. Tutaj 51. Jedynki nam brakuje do linii. 24 i 28. 24, 28. 69 by się też przydało. 19. No i jest kilka takich sytuacji, które by nam mogły zrobić fajne tutaj linie. 25 i 19.
No, mówiłam o 19, ale tutaj właśnie nie ma jeszcze 56, właśnie tak sobie teraz spojrzałam, że 56 tutaj jeszcze brakuje. Także niestety 19, 25, 25, 19, o 22 brakuje. 64, 22 zrobiłoby już dwie linie. Dobra, zdrapujemy bonusowe. 35 i 71. I dwie ostatnie. 12 i 70. Jest 12 tutaj. Kochani, ta zdrapeczka niestety jest przegrana, ale bardzo Ci dziękuję, Xmatino, za propozycję do odcinka. Pozdrawiam Cię jeszcze raz serdecznie i teraz przechodzimy sobie do zdrapki, którą zaproponowała Ewa Stanisławska. Ewa wybrała na dzisiaj krzyżóweczkę. Także zdrapujemy, żeby nie tracić czasu.
I szukamy literki Q. Q nie ma. B. B, B, B. B jest jeden raz. I L nam daje tutaj drugi wyraz. Mamy tutaj już jeden utworzony, ale obawiam się, że nie ma trzeciego. S nie było, R nie było, D nie było, T nie było, S, T, R, S, T, R. No niestety nie ma. Tutaj jeszcze było H, ale nie było tego R. Także niestety krzyżóweczka jest również przegrana. Ale jeszcze raz dziękuję Ci, Ewa, za propozycję. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Kochani, dwie zdrapki do końca. I następną zdrapeczkę wybrał do dzisiejszego odcinka Mariusz z kanału Mega Zdrapki. Była to krzyżówka. Krzyżóweczka za 5 euro. W tej krzyżówce mamy jeden wyraz utworzony tutaj na dole. Także drapiemy. Teraz szukamy A. Mamy tutaj wyraz. Tutaj mamy drugi. H.
J. Tu było jeszcze S. I ostatnia N. No ale N chyba nam tutaj nam daje drugi wyraz dopiero. Po dwa na każdej. Tu jeszcze N. Ale nie było K, nie było K. L nie było i nie było T. T było, ale to nam nic nie zmienia akurat. M nie było. I nie było C. Także ja sobie jeszcze te wszystkie krzyżówki później na spokojnie posprawdzam, że dla pewności. No ale wychodzi na to, że ta krzyżóweczka jest przegrana. Także jeszcze raz Cię pozdrawiam, Mariusz. Dzięki za propozycję. I przechodzimy do ostatniej zdrapki. A ostatnią zdrapką jest zdrapka za 10 euro, Lucky, wybrana przez Mari Mari. Także cała nadzieja w tej największej zdrapce. Dzisiejszy odcinek wypadł słabo w porównaniu z tym ostatnim. No ale zobaczymy, może tutaj jeszcze coś wpadnie. Trzymajcie, kochani, mocno, mocno kciuki. No i zdrapujemy. Na razie nie ma nic. Tu szukamy, suma cyfr musi wynieść 7. Nie ma. Tutaj w jednym rzędzie musimy znaleźć 3 siódemki, bo tutaj już nie będzie.
No i tutaj też nie ma. I w bonusie musimy znaleźć kwotę. No ale niestety się nie udało. Ale dziękuję Ci, Marii, za propozycję. Pozdrawiam Cię serdecznie. No i podsumujmy sobie dzisiejszy odcinek. Zdrapeczek było sporo. Było sporo propozycji, ale wygrała niestety tylko jedna. I to był jedynie zwrot. Także kochani, bardzo Wam wszystkim dziękuję za propozycję do dzisiejszego odcinka. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapki, zostawcie jakiś fajny komentarz. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, również Was zachęcam do subskrybowania, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A na dzisiaj żegnam się z Wami, życzę Wam miłego wieczoru oraz wysokich wygranych w Waszych zdrapkach. Trzymajcie się ciepło, no i do następnego. Pa, pa!